Fajna zabawa ten nowy tryb. Bardzo. Problem też tylko tej Kayle jest taki, że tutaj strasznie ciężko wejść w dziewiąty level, nie? Ale kurde, kto wie, może się uda. Przynajmniej aż tak się nie wkurzasz? No. Nie ma kto cię kontestować? Nie ma kto mnie kontestować, ale ludki i itemy cały czas trolują. Enemy units summon one star less copy of themselves with the. O kurwa, każdy? Ty, to jest mega mocne. The enemy team starts combat with increased durability. No nie wiem, to brzmi mega, mega OP to brzmi. Wolę chyba zagrać na tego Swaina.
Time is a tide. All that it gives, it also takes.
Wow, ty, podwójny Power Snacks. Dzięki Zoe mam. Ty, to nice, to jest mega dobre akurat. Tylko będzie trzeba je dobrze rozdystrybuować, bo mamy jeden power remover, nie? Jest Kayle 2. At combat start. O! Ty, mam jeszcze augment na wrejty. To co, chyba gramy. Chyba gramy. Dobra, to do wyjebania. Niestety nie mamy nic dobrego na Kayle. Nie mamy żadnego slamu tak de facto. Czyli po prostu z takiego attack speed. Double strike. Dobra, double strike jest niezły. I coś na front. Max vitality at combat start 60 permanent health every 10 seconds. Gain 12. Dobra, będziemy się skalować. Git. Imo spoko. Dobra, próba, próba, próba. Wraithy scale, let's go. Do której stream? Nie wiem, jeszcze trening muszę dzisiaj zrobić. Planowałem tak do 16 max.
Ale ten trybik, powiem wam, zajebisty. No nie, no. Dobra, chyba w pierwszej gierce po prostu mnie ta Zoe tak przekonała, ale teraz już ta Zoe coraz bardziej mnie wkurwia. <laughs> No, to Zoe chyba jednak nie oddaje, mam wrażenie, <laughs> powoli. Ginzo? Red Buffik podobno ma lepsze staty. I mamy Double Strike'a. Dobra, dawaj Red Buffik. Oby Spellcrit się jeszcze znalazł dla niej. Ale by się tutaj przydał taki Lucky Malzahar. Ty, w sumie ja niepotrzebnie gram Jhina, przecież ja tu mógłbym już zagrać Aatroxa. I na pewno byłoby to lepsze. Dobra, jest 20 golda. Ale też strasznie ciężko jest utrzymać tą ekonomię. Kogo ja mam jako bossa? Swaina chyba, nie? Swaina chyba mam. Fighter dostaje Omnivampa. Random enemy. Najlepiej Marksman dostaje Kahunę. Dobra, daj, więcej golda. Nie wiem, czy to jakoś mega, mega pomaga temu bossowi.
Go to some place, place, place.
O! Tiny Champion Duplicator. Dobra, czyli jednak się dostaje ten szary. Ale to dobre, dla mnie to jest bardzo dobre. I jak gramy Kayle, nie? Dobra, teraz tak, mogę zrobić Warmog albo pójść po Roda pod Spellcrita. Kurde, kurde, kurde. Albo Gargoyla zrobić. No nie, no ale chyba bardziej zależy mi na moim carry, tak szczerze. Niż na jakichś pobocznych ludkach. Dobra, a to daje dokładniej? Shadow Realm Strikes. The Raid Champions gain 6% attack damage, ability power. Za każdym razem. Kurde, to daje ofensywne statystyki. Jakieś hapeczki też by mogło dawać. No, Kayle już całkiem rozpędzona. Dobra, dało radę. Ale strasznie ciężko jest tutaj bez rolowania uzbierać na tyle golda, żeby zacząć rolować już rzeczywiście, nie?
I win. Totally like
Kurde, ale tutaj czuję, że już będę musiał. Tu już czuję, że muszę.
Okej, to jest fajne. Czy chcemy więcej rolować? <sighs> 39. Mógłbym tu zrobić eko, ale to nie wygląda to dobrze. O! Dobra, jeszcze odrobinkę. Jhin, no spoko. Come on! No po jednym ludku mi brakuje. Uuu, odpaliłem. Dobra, mamy to. Ale kosztowało mnie to calutki bank. Nie wiem, czy to dobrze nie wiem, czy dobrze to zrobiłem. Teraz jak najszybciej wejść w szósty. Szkoda, że po drodze żaden się Malzahar nie trafił. No ale teraz przez chwilę chyba jestem mocny. No ale szkoda, że aż tyle mnie to kosztowało. Szkoda, szkoda, że aż tyle musiałem wydać. Rybka. Darmowa rolka. No nic, fight. Nie mamy tu co robić na razie. Dobra, ona ma tego final bossa. To ją trzeba jako pierwszą bić po prostu. Ona i tak na razie jest taka wystawiona, więc git. Ty, coś ten zaczek dostaje mocno w pizdę. No ale jak nie będziemy mieli szóstego levela na Kayle, to będzie... Znaczy szóstego levela na Kayle, po prostu szóstego levela. Bo Kayle musi odblokować swój potencjał. Pancerz, okej, to mamy Gargoyla.
All that it gives, it
Fajne. Karma. Kurde, karma mi nic nie daje. Tutaj.
520 health'a już wyfarmił. No nie, no karma out, karma out, wchodzi ten Jhin. I może nie mamy trzech wraithów, ale no trochę więcej damage'a po prostu będzie. Dobra, pierwsze starcie z bossem. Pierwsza forma bossa. I co on tu ma? Nie ma żadnego tego, bo final bossa ma ona. To git. A co on ma tu ubrane? A, nie da się go zestunować ten pierwszy raz. No, zaczek, zaczek, zaczek. Kurde, może ja powinienem Gunblade'a zrobić. Nie, no ale w sumie muszę mieć spell crita. Dobra, udało się. Rolka się opłaciła. Widzowie, rolka się opłaciła. Let's go. Przydałoby się jakiegoś Udyra 2 znaleźć. No dobra, co my tutaj mamy? Pasek. Warmog, dobra, nice. Mamy też Mace Wheel. Dzięki czemu będziemy mogli zrobić spell crit. Ale te dwa też są fajne, ale no tak. Wydaje mi się, że overall raczej powinniśmy to piknąć.
And a skip, skip, and a jump, jump.
Senna jeszcze dostałem. Dobra, to jest całkiem, całkiem wzmocnienie jest. Całkiem wzmocnienie jest, nie ma co gadać. Jednak dwa kolejne itemy zeslamowane. 630, kurwa, no on będzie mieć w chuj HP. Dobra, tylko ja potrzebuję przede wszystkim tego Malzahara. Ten Malzahar, żeby 4 wraithy już mieć. To będzie też fajny przeskok. Dwukrotnie mocniejsi będziemy. Dobra, ale chyba przystanek na szóstym levelu. Rolka po Jhina. Wtedy też już Kayle będzie więcej robiła. Enemy gains 2 star Smolder equipped with fish bones and flicker blade, which, o kurwa, make his attack target random enemies and cause him to gain attack speed. No dobra, dobra. Kurwa, strasznie dużo dostajemy za to golda. Ale czy warto? Kurde, ten Smolder z dwoma artefaktami. No nie, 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 to jest za mocne, za mocne. No nie mogę tego zrobić.
Oh, Targon has rules, but blah! I'm gonna hang out anyway.
Bastion. Ja pierdolę, ale gówno.
Dobra, szósty level. Udyr. Jest Malza, dobra. Jest Malza, ale kurde, ten Bastion mi się nie podoba. My tu nie będziemy mieli Bastiona żadnego przecież. No nie wiem, może Reforge jakiś na to pójdzie, nie mam pojęcia. Ale dobra, mamy 4 wraithy. Jest Kayle już bijąca super atakiem. W porządku, w porządku. Oni mają dużo AP, mi się jakiś Declaw by przydał na tego Zaka. A Bastion co mi da? 18 resistów.
I am sorry.
<gasps> Z czego to Zoe? Ty, dobra, ale Zoe odkuła się, ty teraz. Oj, odkuła się. Ty, dobra. Reforge emblemu. Reforge emblemu będzie. Teraz tak, zobaczmy, co jeszcze będziemy mieli. Giant. Giant jest zajebisty, prawda? Prawda, oczywiście, że prawda. Dobra, i full item. Bramble, Deathblade na Jhina. Deathblade na Jhina może być niezły, ale Morello na Malzę też może być niezłe. A nie, czekaj, mam Red Buffa. To co, Deathblade? Chuj, niech będzie Deathblade. I tu uwaga, pyk. Protector. No też mi to nie pomaga zupełnie. Nic, dobra, to sobie będziesz protektorem. Dobra, ten jeden fight jeszcze sobie dajmy, dajmy, dajmy. Kurde, najlepiej to by było w dziewiąty wejść, ale nie ma raczej takiej opcji. K'Sante Varus. Kurde, wy jak gracie ten tryb, to macie jakby zasoby pieniężne i w ogóle, żeby rzeczywiście wchodzić w jakiś ósmy, coś takiego. I rolo, albo dziewiąty i jakieś legendy grać, coś w tym stylu? Bo ja mam mega z tym problem.
Sorry.
Ja jak w siódmym skończę, to to jest git. O nie, Tiny Duplicator. Nie, no wszystko, ale nie ten najmniejszy. Dobra, zobaczmy, może jakiegoś Jhina dostaniemy. Dobra, jeszcze dwóch. Jeden.
Dobra, wstrzymajmy się na razie. Ja jeszcze mam jedno dodatkowe życie jak coś. Ale mój team w porównaniu do niego... Kurwa, on ma już tu jakąś level 2 Leonę. Przecież on mnie rozkurwi. I on gra Sorcerer Bastion, tak? On gra. Ten komp jest tak stworzony. Siema, Sergiej. Dobra, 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 dobra. No, Kayle, Kayle, Kayle. Jest, dobra, ty, mamy to. Ten Jhin coś zrobi w ogóle? Jak on będzie na trójce? Kurwa, mam nadzieję. Steadfasta mogę zrobić. Nie wiem, czy jakieś temy tutaj jeszcze dostanę. Dobra. Jest Jhin. To chyba na nic mi się nie przyda. Robić tego Steadfasta? Ja nie wiem, czy jakieś itemy tu jeszcze będę mógł dostać. Ale dobra, tu jest boss. Nawet jeżeli ja bym teraz przegrał, to warto spróbować. Teraz ogarnąłem, że jak wbijasz level, to to się ulepsza. No tu są jakieś levele, ale ja nie wiem, jak to działa. Bo tu jest level 32, level 54. No, coś tam Jinek dorzuca. O, nice! Dobra, udało się. Ale ten Jhin mało robi, nie warto było go rolować, mam wrażenie. Lepiej by było pójść w level. Zdecydowanie.
Time is a tide. All that it gives, it also.
Dobra, coś dała. Pocket Recombo. Ty, ja bym mógł zrobić jakąś trójkę trzygwiazdkową tutaj. Z Jhina. Ej, robimy to! Huh. Rammus tank po prostu? Tylko co zrobię z Deathblade'em? No właśnie. To by musiał być Smolder. Ale Smolder jest giga chujowy. Nie, no to mimo wszystko wolę tanka dodatkowego. Potrzeba Wraitha, potrzeba Wraitha. Ty, i jest protektor! Zapomniałem o tym.
Czy teraz nie lepiej będzie go zitemizować? Ale on ma 5600 HP. Kurwa, ten Deathblade, to jest najgorsze. No ale dobra, próbujemy, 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 no. Oj, coś kliknąłem. Czy my będziemy w stanie to pokonać? Ramusku, Ramusku! Dobra, Kayle na dupca, trochę frontu jeszcze żyje. Resztki, reszteczki. Padł boss. I teraz dokończyć tylko backlane. Dokończyć tylko backlane. Come on, come on, come on, come on, come on. Jest! Mamy to! I to bez żadnej śmierci. Bez żadnej śmierci. Dobra, ty, stage trzeci pokonany, level trzeci pokonany. O, teraz wjeżdżamy na czwórkę, więc to będzie mega ciężkie. To będzie mega ciężkie. Dobra, YouTube, like, sub, wpadajcie na streamy i do następnego. Elo!